Komitet Obrony Pielęgniarek i Położnych przekazuje do wiadomości naszych koleżanek z województwa pomorskiego. Rok czasu wspólnej współpracy nie kończy naszego działania. W tej chwili rekomendujemy wspólnie podział środków przeznaczonych na podwyżki przez ministra Zembalę.
Koleżanki i koledzy, nasza współpraca istnieje nadal i będzie istnieć nadal. My musimy reprezentować jedność środowiska. I w tej jedności zwracam się do wszystkich koleżanek. Bądźmy sobą w jednym środowisku.
Los każdej, każdego z Was leży w naszym sercu, głęboko. Działamy dla Was, jesteśmy za tym, żeby podział podwyżek był równy, gdyż każdej pielęgniarce i położnej należy się podwyżka wynagrodzenia.
Koleżanki i koledzy, rozpoczęliśmy na Pomorzu i myślę, że jesteśmy przykładem dla wszystkich w całej Polsce. I proszę Was wszystkich, żebyście kontynuowali naszą drogą, którą myśmy rozpoczęli. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje.
Nie ma równości bez jedności.
Bez jedności.